Mam nadzieję, że ta wiadomość was zadowoli. Miejmy taką nadzieję. Eee, mamy zamiar zrobić z wami spotkanie. No i co to Jezu! Zrobić z wami spotkanie. Eee, to spotkanie odbędzie się w jednym z parków. Eee, dokładne informacje na priv, oczywiście na, na Messengerze. Adam Gudzowski. Eee, czyli tam będę ja, Emila. Eee, no chyba na tym wam zależy, żebym był ja i Emila. Dokładne informacje o tym spotkaniu piszcie na priv, na Messengerze. Eee, ja wam wszystko, ja wam wszystko po prostu napiszę. No i mam nadzieję, że się, że się cieszycie z takiego czegoś. Wpadliśmy na ten pomysł, znaczy ja na to wpadłem, dlatego że... Yy, dlatego, że... Dlatego, że po prostu chciałbym się z wami spotkać i zobaczyć wszystkich moich subskrybentów. Ci, którzy nie będą mogli, to proszę, naprawdę proszę o napisanie na Messengerze. No na pewno, na pewno będzie nam przykro, że jeśli kogoś nie będzie. Ale mamy nadzieję, że większość z was się wstawi na to spotkanie. Także, tak jak powiedziałem, piszcie na priv. Buziaki, pa!